Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na konferencji prasowej radnych Obywatelskiego Klubu Samorządowego, koalicyjnego klubu, w którego skład wchodzą radni Platformy Obywatelskiej oraz radny niezrzeszony. Zaprosiliśmy dzisiaj Państwa, aby podać komunikat przed najbliższą sesją związany z projektami, które będą procedowanymi na najbliższej środowej sesji Rady Miejskiej Łomży. Tym najważniejszym projektem będzie projekt budżetu miasta przedłożony przez prezydenta Mariusza Chrzanowskiego. Będzie też procedowany projekt dotyczący opłaty za gospodarowanie odpadami oraz i drastyczna podwyżka tej opłaty, która obowiązuje na dzień dzisiejszy. Będzie też proponowana podwyżka podatku od nieruchomości. Jak wiecie Państwo, jeśli chodzi o kwestię związaną z podatkiem od nieruchomości, Obywatelski Klub Samorządowy złożył swój wniosek przed poprzednią sesją Rady Miasta. Początkowo pan prezydent proponował podwyżkę o 12%, nasza propozycja sprowadzała się do 6%. W naszym wniosku zwróciliśmy uwagę, że inflacja, z którą się zmagamy obecnie, dotyka nie tylko miasto, ale również mieszkańców. Dlatego nie możemy zgodzić się na tak drastyczną podwyżkę i ten projekt, który przedłożył nam prezydent przed tą sesją, również jest dla nas do zaakceptowania, więc będziemy głosowali przeciwko podwyżce podatków od nieruchomości w tej wersji, którą zaproponował pan prezydent, oraz przeciwko podwyżce podatku, drastycznej podwyżce podatku od nieruchomości, od gospodarowania odpadami. W związku z tym, że na tej sesji będziemy zajmowali się pierwszym czytaniem projektu budżetu miasta, zgodnie z naszymi zapowiedziami przygotowaliśmy pakiet poprawek, pakiet zmian, które w naszej ocenie należałoby wprowadzić do tego projektu. One wszystkie sprowadzają się do oszczędności, do wygospodarowywania środków, które chcielibyśmy przeznaczyć na konkretny cel. Otóż jest to 6 propozycji. Pierwsza z nich dotyczy przygotowania projektu termomodernizacji dawnego Urzędu Wojewódzkiego. W naszej ocenie zajmowanie się w tak trudnym czasie tego typu projektem budynku, który należy tak naprawdę do Skarbu Państwa, jest w tej chwili zupełnie niepotrzebne. Kolejna propozycja dotyczy, i jeszcze zwrócę uwagę na jedną rzecz, jeżeli ten projekt, jeżeli zdejmiemy te środki na przygotowywanie tego projektu, mamy już tutaj oszczędność w kwocie 400 tysięcy złotych. Kolejna zmiana przez nas proponowana dotyczy zmniejszenia kwoty na zadania związane z turystyką. Tutaj, jeżeli chodzi o ten punkt, jest to kwestia dotycząca między innymi udziału przedstawicieli miasta Łomża, urzędników, radnych w różnego rodzaju targach, wystawach. Uważamy, że Tutaj powinniśmy też znaleźć oszczędności. To nie jest czas, aby ponosić tak duże koszty w tym zakresie. Nie chcemy zdejmować całkowicie tej kwoty, która była wpisana, ponieważ cała kwota to była ponad 600 tysięcy. My chcemy, aby w tym projekcie, w budżecie pozostała na ten moment kwota 300 tysięcy. Kolejnym punktem jest kwestia związana z wydatkami na promocję. Tutaj, jak Państwo wiecie, wielokrotnie wielu radnych zwracało uwagę, że miasto Łomża powinno ograniczyć wydatki w tym zakresie i w moim przekonaniu, tutaj powiem przede wszystkim za siebie, pan prezydent Chrzanowski przez 8 ostatnich lat już wystarczająco się wypromował i wydaje mi się, że spokojnie tutaj możemy zaoszczędzić kwotę, która jest ponoszona z wydatków własnych, ponieważ w tym dziale jest również mnóstwo środków z tak zwanych funduszy norweskich. I miasto Łomża spokojnie może bazować na tych środkach, organizować wiele przedsięwzięć na bazie tych środków, a tutaj, jeżeli chodzi o wydatki miasta ze środków własnych, proponujemy z 337 tysięcy zaproponowanych przez prezydenta pozostawić jedynie 37 tysięcy. Kolejna kwestia dotyczy wydatków na renowację zabytków. Kwota, która jest wpisana do budżetu, to 50 tysięcy. My proponujemy, żeby pozostawić tylko 5 tysięcy. Za tę kwotę, która jest wpisana, i tak dużo się zrobić nie da, więc uważamy, że w przyszłym roku możemy w tej kwestii pozostawić tę kwestię na kolejne lata. Kolejna kwestia dotyczy kultury i wydarzeń kulturalnych. Tutaj proponujemy, aby zaoszczędzić kwotę 400 tysięcy, bo proponowana kwota sięga blisko 1,5 miliona. My proponujemy pozostawienie 1 036 000. Uważamy, że spokojnie miasto również może w tej kwocie się zmieścić. Jeżeli doszłoby do sytuacji, że zabrakłoby przy racjonalnym wydatkowaniu tych środków, zabrakłoby pieniędzy na ważne wydarzenie związane z kulturą, z wydarzeniami, które się odbywają cyklicznie, które są wpisane w tradycję, dorobek miasta Łomża, nic nie stoi na przeszkodzie, aby prezydent w trakcie roku budżetowego złożył wniosek o zmianę w budżecie i wygospodarowanie środków na to niezbędnych. My jesteśmy oczywiście otwarci na taką rozmowę. I ostatnia, szósty punkt dotyczy kwestii związanej z kulturą fizyczną i sportem. Tutaj, jeżeli chodzi o kwotę, która jest wpisana do rozstrzygnięcia w konkursie, który co roku odbywa się i jest, te środki są przeznaczane na konkretne stowarzyszenia, kluby sportowe. Tutaj nie chcemy w tej kwestii nic zmieniać. Uważamy, że oczywiście ta kwota jest i tak ta sama, co w zeszłym roku. Oczywiście mamy pewne wątpliwości co do tego, jak te pieniądze są dzielone, natomiast wiadomo, że tam są jakieś kryteria, są punkty, które są przyznawane. Mamy pewne wątpliwości co do tego, jak te środki są, czy one są dzielone sprawiedliwie i racjonalnie. Natomiast Proponujemy zdjęcie kwoty 100 tysięcy na dotacje celowe, które są przyznawane bez żadnej procedury konkursowej, są całkowicie uznaniowo przyznawane przez decyzjami pana prezydenta. Tutaj też mamy wątpliwości co do tego, czy te środki są dzielone w sposób obiektywny, racjonalny, sprawiedliwy. Dlatego proponujemy, aby te środki z tego działu zdjąć. I wszystkie te pieniądze, te środki, o których przed chwilą wspomniałem, dają nam łączną kwotę 1 545 000 złotych. Szanowni Państwo, nasza propozycja jest taka, w związku z tym, że na najbliższą sesję prezydent Łomży Mariusz Chrzanowski złożył projekt podwyżki opłaty za gospodarowanie odpadami, opłaty śmieciowej, podatku śmieciowego tak zwanego, proponujemy, aby całość tych środków przeznaczyć na system gospodarowania odpadami, po to, aby ulżyć mieszkańcom, po to, aby nie karać mieszkańców, którzy uczciwie płacą za odbiór śmieci, za to, że robią to, że wykazują w deklaracjach, że są mieszkańcami miasta Łomża, są mieszkańcami konkretnych nieruchomości. W naszym przekonaniu mamy też oczywiście tutaj zastrzeżenia, jeżeli chodzi o sposób podejścia do tej metody. Wiadomo, że wielu mieszkańców wypada z tego systemu, nie płacą za ten podatek i jesteśmy przekonani, że miasto powinno dokonać większego wysiłku, aby te deklaracje weryfikować. Natomiast na dzień dzisiejszy przegłosowanie tej podwyżki, którą proponuje pan prezydent, będzie de facto karaniem mieszkańców za to, że uczciwie płacą za śmieci. Nie możemy się na to zgodzić. Mamy nadzieję, że żaden klub nie poprze tej propozycji. I tak jak wspomniałem, wnosimy o to, aby środki, które tutaj zaproponowaliśmy do zaoszczędzenia, przeznaczyć na ten system. Mamy nadzieję, oczywiście jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje również innych klubów. Chcemy, aby te propozycje szły w kierunku oszczędności. My dzisiaj nie proponujemy, nie chcemy na barki miasta w tym trudnym momencie dorzucać kolejnych zadań, choć wiemy, że tych potrzeb jest bardzo dużo w mieście i jeszcze wiele należałoby zrobić. Natomiast dzisiaj w tym trudnym czasie musimy szukać oszczędności i szukać takich rozwiązań, które będą ulgą dla portfeli mieszkańców Łomży. Dziękuję Państwu.